Dzień dobry, witam w programie Co to za Pokémon, w którym musisz zgadnąć? Co to za Pokémon? Dzisiaj zapytamy mieszkańców Szczecina, czy wiedzą, co to za Pokémon. Za każde trzy zgadnięte Pokémony dostają 10 złotych. Także przetestujmy pokemonową wiedzę. Jest akurat Community Day na Charmander w Pokémon Go. Może znajdziemy kogoś, kto zna sporo Pokemonów. Lecimy. Znacie się na Pokémona? Nie. Znasz Pokemony, może? Znasz. Znasz? Dobra, za każde trzy zgadnięte Pokémony 10 złotych. Może być? Tylko z pierwszej. Tylko z pierwszej, ty się ja znasz? Znam. będziesz. Będzie pierwszy. Dobra, to chodź, chodź, młoda. To na początek damy coś w miarę, w miarę w miarę prostego. No słuchaj, zgaduj. Pierwsza generacja. Znam tylko, co imię. No właśnie, coś jak dwa, ale nieraz się mówi, że jak czegoś jest dwa, to jest duo, nie? No. Czyli jak się ten Pokémon nazywa? To Do, Do duo. dobra, to jeszcze jedna szansa, jeszcze jedna szansa, dobra. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. O, tego Pikachu! będziesz na... Dobrze, dobrze. E, e, e. Pokemon. Jedna odpowiedź z trzech, dobrze. O, tego może znasz. Mmm, tak. Bardzo. Say tak. Prawie dobrze, ale może jego ewolucja? Nie znam ewolucji No, jego ewolucja to... <laughs> Goldak. No, jak masz na imię? Marianna. I kogo pozdrawiasz? Plata, tatę i Helena. Dobra, dzięki. I moje dzięki. koleżanki ze szkoły i panią Peatę. I moją całą klasę. Dzięki za udział. Aj, Dobra. Dobra. złotych. <grym> Ale za co? Za co, jak przegrałaś? <grym> Ale tylko pierwszy. <grym> pierwszy Dobra, generacja. to trzy pierwsze będą pierwsze. Jak wygrasz dychę, to potem trochę zwiększymy trudność. Dobra, okej. Okay. Y grow like. No, dobrze, dobrze. Oglądało się dla cieciaka <laughs> Bardzo dobrze. Pierwsza odpowiedź, zgadza się. Odisz. Uuu! No, zgadza się, rzeczywiście. I ten <laughs> Tentacruel. tak Dobra, wyciągniesz sobie dyszkę, dasz radę. Pierwszą z brzegu, elegancko, to co? Zwiększamy poziom trudności troszkę. Ale teraz może się trafić też druga generacja, ale nie musi... Oh. Fluff. Oh. Fluffy? Dobrze, fluffy! No, jedna z trzech odpowiedzi już. E, to, to jest mały Jinx, tak? Tak, mały jinks. Pierwsza forma. Moczu, mo coś takiego. No. no, musisz jakoś konkretniej, tak? Ostateczna odpowiedź. Jest jedna próba na zmianę? Jedna próba, no. No dobra, to zmienimy. Z moczą, o. No, wszyscy. No, prawie, na, prawie no. dobrze było. E, Togepi. gepi. dobra, czyli dwa na trzy. Potem już będzie trochę trudniejsze. Togepi. Bardzo dobrze. Y, to jest. Y, lotat. Dobrze, to kolejna dycha. Dla ciebie, wam Okej. Okay. I to jest. Krok. Nie, to jest ta ostatnia forma? Mhm. Mm Fela, to jest coś na F, ale. Nie wiem, już się Ciężko, poddaje. Ciężko się przypomnieć Felak. Dokładnie. No, coś na F na pewno. No. Tak, ale nie, poddaje się. Już dobra. Nie wiem. To jest, jest Alligator, ale gratuluję Ci, wygrałeś tak dwie dyszki, także tak. dzięki za udział Dobra. wielkie. Dzięki no. jakiemuś dziecku chcę, żebyś pokazał tak, jak odgadnie pierwsze trzy, to daj ode mnie dwie dyszki. Super, dzięki wielkie, tak zrobimy. Słuchajcie, dobro wraca. Chłopaki, chłopaki, znacie Pokemony? Znamy. Co, zgadniecie Pokémony za pieniądze? Trzy zgadnięte Pokémony, 10 złotych. Ok. Dobra, dawaj. Jak masz na imię? Wienia. Jestem Ukrainy. Siema, Wienia, ale mówisz świetnie po polsku. Długo już mieszkasz w Polsce? Długo. Trzy lata. Ta. Trzy lata? A, no to nic dziwnego. Zaczynamy od czegoś prostszego w ja takim jestem razie. Jestem fanem Pokémonów. On, on w ogóle Pokemonów nie zna. Naprawdę? No to dobrze, że ty bierzesz w tym udział, a nie on. Pierwszy poczek. O, dobrze. O, słuchaj, teraz będzie y, kolejny poczek. Zotarion. Dobrze. No, na polskim to bardzo trudno mówić. A ile jeszcze zostało? Jeszcze jeden i wygrasz nagrodę. Także jeszcze musisz teraz się skupić. Bulbazaur. Brawo, Bulbazaur. Także słuchaj, e, wygrywasz dyszkę plus pan przed tobą powiedział, że kolejnej osobie jeszcze dwie dyszki przekazujemy. Niezły sukces, co? Dziękuję. Musisz pozdrowić kogoś? Chcę pozdrowić ciebie i Kirioła też, że jest ze mną. Super, świetnie. Okay, Chcesz powiem. próbować dalej trudniejsze Pokemony jeszcze? Só? Mama dźwięk. A to jak mama, to musimy poczekać, dobra. Ale A można jeszcze jednego Pokemona i wszystko mi trzeba będzie już. już... Tylko... Ja nie znam tego Pokemona. ale i tak sporo wygrałeś. Także dzięki ci za udział. To jest bałtość z trzeciej generacji. Oj, zapomniałem! No, to co? Miłego dnia z chłopaki. Okej. Okay, dzięki za udział, trzymajcie się. To chyba im zrobiło dzień. Tak coś czuję. Będą zaraz kupowane. Nie wiem co, może karty Pokémon. Panią skoro chyba kojarzę, myślę, że pani zna Pokémony dosyć dobrze. To damy od razu z wszystkich e, pięciu generacji. Wszystkich pięciu, ale powiedziałem. Jesteśmy w roku 2011, jakby ktoś się pytał. To co, damy? Cztery generacje na początek. Dobrze, pierwszy Pokémon, co to za Pokémon? Arcanine? Arcanine, bardzo dobrze. Ja przypominam zasady: za każde trzy zgadnięte Pokémony plus 10 złotych. Co jest co? Celebi. Celebi. Dobra, muszę zwiększyć ilość generacji, bo tutaj zbyt dobrze idziemy, koleżance. A damy i z ósmej i z... graź z dziewiątą? Trochę. Piąte przez dziesiąte, no zaraz zobaczymy, jaki będzie kolejny poczek. Lej Mm, zobaczmy. O, rzeczywiście. Doskonale, doskonale. <grystanie> Dobra. Proszę bardzo. Nie było trudniejszych. Ampharos? No, to Ampharosa jest. I co? To ostateczna odpowiedź? Trzeba by na pewno. Dobra, nie będzie ampharos. Ampharos? To nie jest ampharos, to jest druga ewolucja, czyli. Fluffy. Dziękuję bardzo za udział. Warto było. No, to było <grystanie> Nie, więcej nie damy. Dziękujemy. Trzeba było lepiej odpowiadać. Przepraszam, znacie może Pokémony? Znasz Pokémony? No to dawaj, Dobra. słuchaj, za każde trzy zgadnięte Pokemony 10 złotych. Dobra. No to słuchaj, co to jest za Pokemon? wizały. O, no, dobrze. Uuu. Nie, tutaj to na pewno będzie ciężko. Tutaj no, a zgadzam. masz jakiś pomysł? Totalnie nie. Dobra, to jednego pomijamy, to straciłeś jedną szansę na powtórkę. I jedyną, także teraz musisz zgadnąć dwa kolejne. To był Shedinja. O kurde. Druga generacja. Jego ewolucja Też. to Sunflora. Nie, no, naprawdę. Głównie pierwszą generację znasz, co? Kiedyś grałem bardziej w Pokémon, teraz tylko wróciłem tak trochę. A spoko. No to słuchaj, dzięki za udział. Trzymaj okay, się. Zdjęcie, zdjęcie Zdjęcie można, spoko. Kto tu wygląda jakby znał Pokémony? Znacie Pokemony? Znasz Pokémony? A chcesz zgadywać? 3 poksy, 10 zł jak zgadniesz. To dawaj! Tego na pewno będziesz wiedział, słuchaj, co to jest za Pokémon? Mewtwo. O, bardzo dobrze, już pierwszy zgadnięty. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. załaduje się raz kolejny. Uuuu. O, nie wiem. Druga generacja. Jedno masz pominięcie, chcesz je wykorzystać? No, spróbuję. To jeszcze musisz no. zgadnąć dwa Pokémony, już nie ma pomijania? Dobra, to gepi to jest. Bardzo dobrze. E, o, nie do końca <laughs> pamiętam, ale Nie zbyt pamiętam. A jego pierwsza forma, pamiętasz jak się nazywa? E, chyba Crab Meat, Z tego, coś podobnego. Parasect. A, Parasect. A druga? Nie, nie zgadnę już. Dobra. Dzięki za udział, słuchaj. Eee, prawie ci się udało. Chcesz coś pozdrowić? Eee, nie. Nie chcesz, dobra. No to dziękujemy za udział, może następnym razem się uda. Blisko był. W sumie ja powiedziałem drugą formę, a nie pierwszą. Czyli dosłownie podałem mu nazwę Pokemona. Znasz się na Poksach może? Znasz Pokémony? No. A chcesz zgadywać? Trzy Pokémony 10 złotych, jak zgadniesz. O, do pracy się Trzymaj się. Chcesz spróbować? się. Tak, tak. dawaj. <laughs> dobra, co to za Pokémon? Ja. Nie pamiętam. Zbieram. Nie pamiętasz? Nie. Dobra, to jest jedno pominięcie. Także pomijamy tego i potem musisz jeszcze zgadnąć trzy Pokemony z rzędu. Pokemonów zrobiłem, Dzięki za próbę, dzięki za próbę, słuchaj. Mogę zdjęcie? Możesz zdjęcie, pewnie, że tak. Aż stres. I super. Dzięki za próbę. Jak masz na imię? Kornel. I co, pozdrawiasz kogoś? Ehm, brata, Kamila. Fajnie. Dzięki wielkie, trzymaj Krawie się. Moja, cześć. Tak to się żyje powoli w tym kraju. Co jest? Błonia? Błonia, nie? Wiesz co, ja chcę ten odcinek zmontować i zobaczyć, czy w ogóle ktoś to będzie oglądał. Chociaż tak naprawdę warto było zrobić kilka, bo nieraz takie odcinki po miesiącu, po pół roku, po roku dopiero e, wbijają się w algorytm, nie? Zna pani może Pokemony? Nie. Dziękuję. Dziewczyny, znacie Pokemony? Trzy zgadnięte Pokémony 10 zł. Chcecie spróbować? Która? Nie, ale ja będę pokazywał, ja będę pokazywał, i musisz zgadnąć. No to zapraszam cię. A to będzie gdzieś wstawione? Będzie. Na YouTube'a. Chcesz pozdrowić kogoś? Chcę pozdrowić moją mamę. No to spoko, a jak masz w ogóle na imię? Laura. Cześć Laura. Zgaduj, co to jest za Pokémon. Pierwsza generacja. Nie wiem. Ewoluuje w Scizora. E, Dobra, to jedno pominięcie i potem musisz już zgadnąć trzy z rzędu, to dostajesz dyszkę. Także pomijamy go, Sajter to był. E... Spokojnie, mamy czas. Na pewno sobie przypomnisz. No nie wiem właśnie. No, na pewno. Oglądałaś Pokémony kiedyś? Piąte przez dziesiąte? Kiedyś grałam, ale... No ten jest taki dosyć znany bardziej. No właśnie wiem. Nie, nie wiem. Nie okay. wiesz, poddajesz się? Dzięki za udział. A koleżanka chce spróbować, czy nie? No może zgadniesz, tego pokemona zgadniesz? Nie, no takiego to nie. wiecie co, chyba zostanę w takim razie przy Forsie po tym odcinku. Taki, ten, taki, wiesz. Y... Banner. Tak. No to jak już ten. Zwiększy się budżet programu trochę. Ja chcę zostać sponsorem programu. Zgadnij pokemona. Nie, jak się nazywa program? Co to, to, to tak za pokemon? <laughs> Mail do mojej menadżerki jest w opisie. Myślę o tobie. Orlen, PGE, Tauron. Żabka. O, McDonald's, oczywiście. Wyglądają jakby znały trochę Pokemony, nie? Dobra, próbujemy, bo kontent się sam nie zrobi. Dziewczyny! Znacie Pokemony może? Trzy zgadnięte Pokemony 10 złotych. No jak zgadniesz 30, to masz ile? 100 złotych. Chcesz próbować? Oczywiście, ja chętnie spróbuję. z owsianką w Z owsianką? Musi być. Gdzie to jest kamerowane? YouTube, kanał Kushi. Okej, dobrze. Dobra, jak masz na imię? Alan. Siema, jak ee, tak. się nazywa ten Pokémon? Boże, absolutnie nie wiem. Nie? No pomyśl, wodny starter z pierwszej generacji jego ostatnia forma. Gar, a ja nigdy nie grałem w Pokémony, nigdy w życiu tego nie otworzyłem. Okej, okay, dobra, to jednego można pominąć i potem masz okay, dobra. jeszcze trzy szanse. Dobra, dobra. ustawimy tylko najlepiej pierwszą. Którą tej generację, tej generację znasz najlepiej? Z Gold ee, Silver. Jeden. Pierwszą, dobra. Tak, definitywnie. O, Duolingo szanuję. Tak jest, uczę się japońskiego. O, podoba. Mam 18 dni strika. O, ja wiem! No? Bulbasaur? Nie, Nie no, dawaj no, wymyślisz. Wróżka po angielsku? Fairy. No, a no. ten Pokémon? Fairy, fairy Dust. Dzięki za próbę. No bo pielęgniarki i wewnętrzkówce, tyle tylko. No, pielęgniarka miała jeszcze innego różowego, miała Chansey. Takiego okrągłego, a to jest klifery. One były w górze księżycowej i tam takie kamyczki zbierały. Dzięki! Pozdrawiasz kogoś? E, pozdrawiam wszystkich, którzy się zaśmiali z mojej e, paferyk próby. Dziękuję. Okej, okay, dziękujemy. Warto próbować, warto próbować. Jego dnia również życzę. Hey guys, do you know Pokemon? You tell me three Pokemon, I give you 10 złotych. I know Pokemon, but... The... What's this? I don't know. Okay, okay, that's okay guys. Okay. Znacie może Pokémony? Za trzy zgadnięte Pokemony daję 10 złotych. Tego znacie na przykład? To jest Żów. No Żów, a ten? To jest tylko No dobra, to będzie Wam ciężko w takim razie. Dobra, dzięki miłego dnia, dzięki za próbę. Odpowiedzi były takie logiczne, jak najbardziej. To niech ktoś, chociaż coś wygra, że mógł tak zakończyć, niech że dałem chociaż ludziom kasę jakąś. Pani nie pytam, bo to są pytania raczej dla. z tej generacji. Z tej generacji, no właśnie. Z generacji 90 lat i trochę później. Chociaż jakby z dziećmi oglądali, to by wiedzieli. Ja na przykład znam ci Patrol. Muszę na jakimś konwencie zrobić następnym razem. To będą ludzie znać, nie? Trzy zgadnięte pokemony, 10 złotych. O, próbujesz? Trzy zgadnięte pokemony, 10 złotych. Nie, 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 nie. A takiego byś zgadnął? Bulbasaur. No prawie, prawie, ewolucja jego. Bulbasaur. Aż tak się nie znasz? Dobra, to jeszcze jedna próba. Nie. Dobra, dzięki za próbowanie, trzymajcie się. Chcesz spróbować? Zgadniesz trzy pokemony, 10 złotych. Co to jest za pokémon? O Jezu, nie pamiętam. No mieli go Jesse James, pamiętasz w Ale ja, ja grałem w Pokemony, no ja nie pamiętam. No, nie. A potem ewoluował w Arboka. Nie pamiętam. Nie pamiętasz? Dobra, to jeszcze jedna próba. Trudny dosyć, nie? No. Pierwsza forma to Nidoran, potem Nidorina, a to? Nie no, ja nie, nie Dzięki za próbę, dzięki za próbę, trzymaj się. Znacie Pokemony może? Nie, ale szukam takiego mikrofonu, co pan ma właśnie, bo potrzebuję, bo sam potrzebuję do kamerki. To jest DJI. No właśnie mam z ja kamerkę sobie. No, to są... To jakoś ja po 300 złotych, nie? Co z Pokémonami? Trzy zgadnię te pokemony 10 złotych. Tak? No. Chodź, chodź. Co to jest za Pokémon? No, możecie razem zgadywać. Nie jest ten Chorizard? Nie. No nie, nie, nie. No, dobra, to jeszcze jedna szansa. Kurde, on miał jakoś. Ja grałem w tym. No, on jest taki dosyć znany. Ghost. Nagi. Nie wiem, nie było. No Gengar, ale dzięki za próbowanie. Dzięki wszystkiego dobrze. Jak wyglądają ludzie, którzy znają pokemony? Nie wiem dosłownie jak targetować ludzi, żeby ktoś była szansa, że będzie wiedział, nie? O. Dobra, to ten odcinek jeszcze niech jedna osoba coś zgadnie. Przepraszam. Hej, znacie pokemony? Może spróbować. Może trafią się proste, bo to losowo lecą. No to najwyżej ja też umrę. Gengar. O, dobrze, dobrze. No tak sądziłem, że ty będziesz coś wiedzieć. No, za jedną sekundę. To jest trzecia forma. Wiem, uh... O Jezu. Mamy czas. Zastanów się na spokojnie, bo pierwszy to jest PJ, drugi Pidgeotto, a trzeci aż go miał w bajce Wiem, pamiętam. No? I potem odleciał, w siną Dal. Też podobnie do pozostałych się nazywa, nie? Jak chcesz, to jednego możemy pominąć i próbować dwa kolejne. Jedno pominięcie możesz zużyć. To co pomijamy? Dobra, to jest Pidgeot. No jak już człowiek usłyszy to tak kurczę. A jedno. O nie. To będzie taki dosyć. Trzeba się zastanowić, nie? To są dwa takie króliczki na początku, Nidorany, nie? Potem ewoluuje żeński w Nidorina. I to jest trzecia forma. Ewolucja kamieniem księżycowym, trochę jak królowa. Trochę jak królowa na razie. No. Zastanawiaj się, zastanawia. My wytniemy to zastanawianie, żeby nie było, że to wiesz. nic się nie dzieje w odcinku więc na spokojnie. Nido. I jeszcze jedna szansa. O, dobrze! Nito Queen, świetnie, to już masz dwa zgadnięte Pokémony. To ostatni, którego musi zgadnąć i będzie. 10 złotych. Czuję się jak debil. Nie wiem, kiedy grałaś Pokémony, kiedy oglądałaś, można Ale... takie rzeczy zapomnieć. Oglądałam, ile miałam? 8 lat, 9 może. A ile masz teraz? 16. A, no to troszkę minęło, troszkę minęło. Oglądałam z bratem wtedy. Tego też mam pokemon. Go. No taki dosyć trudny w nazwie. Ale podobnie jak to zwierzę, które przypomina. No, Kangur, to kan. kan. Jak czynki Khan. <laughs> no trochę może tak. Kanga. Kangaszkan? Dobrze! Dobrze! Brawo! Tak sądziłem, że potrzebujesz trochę motywacji. Gratulacje, kogo pozdrawiasz? Swoje koleżanki ze szkoły. O, dziękujemy Dziękuję. i dzięki za granie. Dzień dobry, cześć. Chcecie spróbować? Tak. Dobra, co to za Pokémon? Yy, Machop. No, to mi się podoba. Gadza się, kolejny? Yy, Marowak. Marowak. No, dobrze, dobrze. To czekaj, damy wam trochę trudniejszy poziom trudności, żeby była też druga generacja. No, te chłopaki wymiatają. Jak macie na imię? I... Erik Aaron. Erik Aaron. Yy... Mamo Slime. Nie wiem, zapomniałem. To Nie? ty jest goby. Strzelaj. Na pewno jego pierwsza I ewolucja ja. to up, ale... Tak, zgadza się. No mama słajna się pamięta, bo jest taki ostatnia forma najsilniejsza. Słajna się pamięta, a jeszcze jest pośredni. I to jest on. Zapomniał jak się nazywa. Taka trochę nietypowa nazwa jest jego. To co, pomijamy tego? Macie jedno pominięcie do wykorzystania, Nie. także to jest pilot swine, To tego musicie zgadnąć, żeby wygrać dychę. I kutchut! Dobrze! Brawo! Dyszka dla was. Próbujemy dalej? Dziękujemy, próbujemy. Tak. No dobra. Co to za Pokémon? Aaron, pamiętasz Bo ostatnio. Na pewno ma podobne, na pewno ten Pokémon ma podobne imię do Kresseli. O, zgadza się. Tak, też jest na cy, wymawiane jako K. Zapomniałem jak się nazywa ten Pokémon. Też nie pamiętam. Nie macie odpowiedzi na pewno? Hopip? Prawie, prawie. No trochę podobny jest Hopip. Masz jakiś strzał w... w dziesiątkę albo w ciemno? Nie. Dobra. To jest Corsola. Ale wygraliście Dychę, także gratuluję Wam. Dziękuję za udział. Kogo pozdrawiacie? Yy, naszego kolega Augusta, który pewnie by chciał Pana spotkać, bo my Pana oglądały na YouTube. No. Super, dzięki wielkie. I Rodziców jeszcze. Mogę sobie zrobić z Panem zdjęcie? Oczywiście, zapraszam. A mogę, yy, może Pan mnie dodać do znajomych? Oczywiście, nie ma problemu. Pięknie, dziękuję. selfiaczek. Dobra, jeszcze do znajomych. Dobra, to za momencik tylko nagramy zakończenie odcinka. A Wy, czy zgadlibyście wszystkie Pokémony, które ci pokazywałem? Napiszcie w komentarzach. I oczekujcie kolejnego odcinka. Co to za Pokémon? Jedynego show, w którym musi zgadnąć. Co to za Pokémon? Zostawcie łapeczkę w górze, subskrybujcie kanał. W się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. I na razie. Cześć!